Just remember what I say.
Witajcie. Dzisiaj jak w ulicy Sezamkowej odcinek będzie sponsorowany przez literkę T. Ktoś jeszcze oglądał ulicę Sezamkową? Nie wiem. A na poważnie zaproszę Was do fajnego doświadczenia ruchowego. Yy, tu mam złożoną z dwóch klocków literkę T i moim zadaniem będzie poruszać się, jak mi się żywnie podoba, spróbować odpuścić wszystkie schematy w ruchu, poszukać po prostu takich ruchów, jakie do mnie gdzieś tam same przyjdą, a jednocześnie zrobić tak, żeby nie stało się coś takiego. Czyli będę chciał, żeby ta literka T utrzymała swoją integralność. To jest dzisiaj odcinek o moim, znowu będę gadał znowu to samo, bo mm, to będzie film jak zwykle o czuciu przedsionkowym, czyli o tym, żeby odnajdywać się w przestrzeni w różnych ułożeniach ciała i żeby została zachowana integratywność tego ruchu. Czyli zabieram się do działania. Próbuję zrobić tak, żeby iść sobie właśnie za ruchem. Sprawdzę, czy w ogóle będę w stanie o tym gadać jednocześnie. I literki T nie zlikwidować, utrzymać ją sobie i szukać właśnie różnych ruchów. Specjalnie teraz sobie sprawdzę, jak to jest gadać, wymyślać, żeby tekst do tego filmu, żeby to wszystko jakoś tutaj się ładnie trzymało. Staram się mówić z sensem, a jednocześnie właśnie szukać bardzo różnego ruchu, próbować zrobić tak, żeby gdzieś wymyśleć sobie w tym poruszaniu jak najwięcej różnych lokomocji, sprawdzać, czy to jest łatwe, czy trudne, żeby ta literka gdzieś tam cały czas ze mną była i żebym dał radę utrzymać. Ło! Ciekawe, jak to będzie trochę się poczołgać na nogach, jak to będzie spróbować się obrócić, jak to będzie wstawać. Powiem wam, że mówi się, <laughs> próbuję mówić z sensem, ale gdzieś tam widzę, że to też na tą moją spójność tego ruchu nieźle sobie wpływa. Spróbujemy zrobić następną rzecz. Utrzymać literkę T, żeby klocki się nie przewróciły, a ja sprawdzę, czy dam radę przerzucić nogi za siebie. O! Poszło. <laughs> Ua! Nic z tego. Do takich medytacji ruchowych mocno chciałbym Was zachęcić, zaprosić. No bo tak, układ nerwowy jest skoncentrowany na tym, żeby literka mi się nie rozsypała, a jednocześnie muszę pozwolić reszcie ciała na to, żeby zrobiła robotę i utrzymała mnie po prostu w tej fajnej równowadze, żeby ciało utrzymało swoją strukturę, żeby wreszcie wykonać te ruchy, które gdzieś tam o, poszło. Eee, I na tym skończę. Mógłbym tak długo, ale film nie ma trwać godziny. Pewnie jeszcze sobie trochę tak pomouvementuję, poflowuję.